Cześć, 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 witam was na moim kanale 12 Freakman. Przed nami kolejna powtórka od gracza Prostokątny Falafel. Znany pod nickiem Ten Znany, razem z graczem Gigi, Wilkiem oraz Lukiem. Tak, jeżeli chodzi o resztę drużyn, to nie za bardzo ich znam. I jeżeli chodzi o ten mecz, to jedyne co mi wiadomo, to że Znany powiedział, że to jest też gra for fun. Oczywiście początek przyspieszamy. Patrzymy tutaj. A, to mamy pierwszego wroga, co ciekawe, czyli tak, tu jest chyba ląd, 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 okej. Znaczy, przepraszam, plaża, woda. Tu jest jakieś. I tu widziałem coś czerwonego na mapie. No i znany bardzo daleko wycofał tą świątynię. Nie wiem czemu. Znany, powiedz, jak będziesz oglądał, czemu zdecydowałeś się na wycofanie tej świątyni, bo tak jak patrzę, ty jesteś tutaj, tak? Tu zaczynasz. Tu masz czterech graczy, czyli nie jesteś na samym froncie, jesteś tak w środku i bardzo się wycofujesz. No, jest to spory kawałek. No nie wiem, no powiedz mi czemu z tak ciekawości. Bo zaintrygowałeś mnie? Nie, co za słowo, raczej zaciekawiłeś. Dlaczego tam się przeniosłeś? No bardziej, że tu masz pewnie fajne miejsce. Daleko od wody, tu nic się nie zbija, ale postanowiłeś, no cóż, zobaczymy. Tu mamy jednego gracza, tu mamy drugiego gracza, który jest już w Azji, tu jest jeszcze jeden gracz. No, tutaj ten gracz jest taki otoczony trochę. Widać, że tu budujesz murek. No, trochę pociągnął tego muru, czy to się opłacało? No się okaże, bo jeżeli zatrzyma szarżę tego, znaczy na pewno zatrzyma, tak? Plus te wieżyczki, no to już jest trochę. Ale tak, tutaj od dołu mu wchodzą, czyli tego nie zabezpieczył. No cóż, to jest ten niebieski, tak? A tego strony niebieskiego. Tutaj lasem musi być jakieś przejście. Gracz tego nie sprawdził. Ale co, teraz będzie dalej? Tam pisze, że mam pomóc, ale z tego co tu są jakieś dwoje koszar, tu jest o trochę więcej. To dopiero jakby powstają, tutaj powstają. Nie ma nic, nie ma nic, nie ma nic i też nie ma nic. A wróg jeszcze jest u żółtego. Zniszczę mu koszary, czyli to jest straszna słaba sytuacja, bo nie macie za bardzo jednostek, żeby się bronić. Jedyne co wystartuje teraz wieżyczki, których ten gracz też nie postawił.
Oczywiście na czacie trochę popisał, nie będę tego czytał. Ostatnio pewna osoba zarzuciła mi, że są za długie te filmiki, ale no nie wiem, jak ja mam skracać półtora godziny mecze, czy jakieś takie do 5 minut, to z tych meczy nic by nie było. Mamy, że przeszły jednostki, tutaj te rany już umieram od legionistów. I tu są wbici, tutaj... Aha, to są tego. Ruska, tu są następne jednostki. A, tu są... To jest najlepsze. Jeźdźców na rydwany zrobić. Przecież jeździec, on ma takie małe tutaj pole, a rydwan jest taki duży, że on się sam blokuje. Do jednego rydwana może być kilka jeźdźców. No to najgorsze, co można być. To się tak można poblokować sobie jednostki. A wilku to do koszary oraz parę wieżyczek. No jednak na przykład wydaje mi się, że te rydwany by te wieżyczki zniszczyły. Ale tu, o, stanowił to mur. To jest też ciekawe, że tu nie ma przejścia, ma tylko tu przejście. Czy jest gdzieś z drugiej strony przejście? Tutaj jest skarpa, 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 skarpa. Tu pewnie las, skarpa. Tu jest coś płytko. No trochę tutaj jest to poplątane, bo tak patrzę, że tu nie przejdą, jest za gęsto. Tu nie przejdą. No, chyba że tu jest przejście. Tam może jakaś ścieżka jest. Ale to muszą przejść przez tego gracza, więc póki on jest, no jest ładną obroną, tak? Okej, znowu przyspieszmy. O, chyba za szybko. Co tu pojechało? To już są lekko zbrojni i w sumie tutaj coś się dzieje. A, Stan bo tu podjechał i tutaj na farmę. Bardzo fajne rozwiązanie, ale już widać, że tu pikinierzy mocno biją. Tu coś niebieskiego chodzi. A, tutaj biją też Ashigaru, Arty. A gracz jest jeszcze w... No, zjechali go. No tak, no lekko z broni zjechali kolesia w epoce brązu. Nic nadzwyczajnego. Jedyne co mogę zwrócić uwagę, że przeważnie jak mamy czterech graczy tutaj w topie C, które są drużyną, to tych czterech graczy też będzie drużyną. Przeważnie tak jest. Nie jest zawsze, ale w większości meczy tak będzie i w tym momencie no, ten gracz został zjechany przez jednostki średniowiecze. Ten gracz, a dopiero przed średniowieczem, więc może by się uratował, ale jakby ci samuraje Ashigaru od razu ruszyli, no to miałby gorzej, tak? To jeszcze tego ratuje wieżyczki. Wieżyczki mu pomogą. Czy będą skuteczne? To już się okaże. Tutaj gracz próbuje przejść. A wilku wysłał robotnika. Ale raczej umrze.
Szybki rzut mapą, co się dzieje. Niebieski się tutaj gromadzi. Tutaj próbował bić mur, ale to jest słaba opcja. A, tu jest odgrodzenie i tutaj się ciągnie wyspa. I tu jest jeszcze jeden gracz. O, i może pójść w gierkę. No to tak nieciekawie bym powiedział. Te gracze próbują konnicą jak się dostać, bo to jest najgorsze. To jest najbardziej, znaczy najgorsze. No najlepsza skuteczna obrona na konnicę oczywiście jest mur. Na sipaki czy coś takiego też mur. Na roninów mur. Na łuczników konnych mur. Nawet na chińskich strzelców na koniach też mur. Na dwie wieżyczki, jeszcze z jednej strony, powinien tutaj postawić tutaj i jeszcze koło zboża co najmniej jedną. Jeszcze najlepiej tak, żeby się chroniły, czyli tu, nie wiem, tutaj i tutaj. No teraz niszczę mu te wieżyczki i patrzcie, no troszeczkę im zajmuje to bicie, ale on nie ma ekonomii w tym momencie, więc nawet jak już przeżył, on już jest spowolniony i teraz pytanie, czy tutaj coś go wolni. Tu widzę, że jakieś jednostki idą od Luka. I te jednostki mogą go ratować. Jeżeli by tu stacjonowały, to może by ratowały, ale to muszą się pośpieszyć. Czy się tak stanie? Okaże się, bo sam aż jestem ciekaw. Widzę, że jednostki stoją, widzę, że tutaj robotnicy stoją, ale tutaj też jednostki jakieś są. I coś tu idzie. Przez las oczywiście, bo jakże nie inaczej. Mam wrażenie, że gracz się poddał. Bo nie widziałem, żeby coś go biło. No jednak to wsparcie to tak nie widzę, żeby to na czacie było napisane, że mu pomogą. No psur, czemu? Nie rozumiem, czemu piszesz, że to jest noob, skoro on już nie ma niczego i się znowu, że poddał, bo nie napisaliście mu, że mu pomożecie. Przynajmniej ja nie widzę tutaj na czacie, żeby było napisane, że mu pomożecie. I teraz masz pretensje, że koleś wyszedł nie mając niczego. Znaczy, no nie powinien wychodzić, tak jak też mówiłem na innych filmach, teraz mówiłem dlaczego. Żeby inni mieli więcej czasu. No ale czasami fajnie jest napisać, że a zaraz ci pomożemy, spokojnie, nie wychodź. Tutaj dalej cztery te dżonki. Tu ciekawy ten mur, bo nie wiem, czy tu jest przejście do jednego gracza, to mnie bardzo ciekawi. Jeszcze to sprawdzę, ale patrząc na tą mapę, patrząc nawet tutaj, ja nie widzę, żeby tu gdzieś było, czyli gracz postawił mur od wody, która oddziela go od niczego.
Dla mnie to jest coś... Wow. Dobra, wracamy do gry. Ogólnie tutaj gracze postawiają mur. Nie wiem czemu ten gracz nie powiedział tym, żeby poszli mu pomóc, bo oczywiście to już mur nie powstanie, ale jednostki przejdą, tak? Tak jak łucznicy pojechali dalej, tu już widzę jednostki wilka chodzą, granadierzy, bardzo silna jednostka. Ostatnio się przekonałem, że nawet na początkowej IRC potrafi zaboleć. A na pewno na budynki jest coś niesamowitego. No i teraz muszę przyznać, że gracze mają to, czego ja nie lubię, czyli brak wizji prawie. Nie wiedzą kompletnie nic, co się tu robi, a ci powinni jak najbardziej iść z ekspansją oraz zbieraniem surowców do przodu. Jest już 30 minuta, więc jest taka pora, żeby mieć IR-ki i tu mamy tak. Japonię. To jest chyba już druga, tak? Druga, Turcja. Ciekawe, czy to jest druga. Druga się robi od razu. Wilk. Ciekawe, co pójdzie w Wilk. Aż sprawdźmy. Pewnie pójdzie Wielką Brytanię. A nie, Francja. I to pewnie będą Chiny. A, tu jest jeszcze wczesne średniowiecze. Okej, ciekawe. Czyżby to był jakiś gracz ze szkółki Liwiego? Bo jak tak, to się nie za bardzo popisał. O, tu mają wyspę. No ja już bym wpadał tą wyspę i myślał nad kolonizacją, bo jeżeli chodzi o wyspę i tak dalej, to opłaca się jak najszybciej zakolonizować. Bo przeważnie wyspy są rzadko atakowane i przeważnie to jest bezpieczny surowiec. Nie musicie się bać, że wam Chiny wejdą na ekonomię czy coś, a nawet jak wam tutaj będą niszczyli, to tu macie bezpieczną ekonomię. Prawie zawsze. A jeżeli wróg tu przejmie, a tu jest dość blisko do Luka, no to tu jakieś lotniska czy coś i to jest niebezpieczne, bo jest bardzo krótko. O, tu już widzę debarkader i ciekawe, co będzie robił. Zumboraki? Bo szedł drugą IR-ka. Ale tu ma to, tu robi stajnię. Do jego stajnię takiego. Ale to małe, żeby robić z zumborakami. A tak? Czyżby chciał sarbazów wysłać nimi?
Tu jest mur na spokojnie, tu jest wieżyczka wilka? Nie, to są jednostki wilka. Znany zrobił cud od razu, rush cud, 53, 36 minuta, tak? Czyli ostatnio 42, teraz będzie 36, ale no rushował prawie. Sobie parę łodzi, dokładnie chyba 4, dżonki. I to było wszystko, a tu widzę galery, biją jego okręty. Ile ma jedzenia znany? 43 2000 jeszcze do jerki. No ekonomia ładnie stoi. Tak, ma cud jest ładnie z ekonomią. Jednak poszedł cud, ale to równie dobrze ten cud mógł być tutaj. A, tu jeszcze on dobudował. O, Luksemburaki. Nie wiem, ostatnio mają ludzie fazę na te zumbaraki, lubią nimi atakować. Mi się jakoś te zumbaraki tak nie przypadły do gustu, bo uważam, że to jest jednostka, która albo atakuje, albo tylko nic więcej nie robi. No więc tak słabo. Dla mnie to wygląda. No, a tutaj jeszcze Freeze Week próbuje coś zrobić, to jest ten gracz tutaj. No ciekawe, czy ten poszedł w cud, też powinien. A nie, on nie poszedł, tu widziałem jego jednostki. No trochę słabo, że gracz stąd idzie w atak, ale cóż. Jest 4 do 8. A, to już kutry z KM płyną. Ogólnie nie polecam tego grania, zwłaszcza dla nowych graczy, a zwłaszcza też dla solowych graczy, czyli jak ktoś gra solo, rush cud. Bo tu jeszcze jest tak, że dogadasz się z resztą drużyny, żeby cię broniła, a samemu się już nie dogadasz i czasami jest to tragiczne w skutkach. Na przykład macie już cud, ale nie ma w ogóle prawie waszej całej armii oraz się okazuje, że inny gracz też poszedł cud. A, dziura w murze, czy przejdzie? Tutaj był ładny body block. Nie wiem, czy specjalnie, a chyba mu się udało i tutaj już nie przejdą. A, będą mogli go tutaj męczyć. I co to wybuchło? Chyba kamikaze mi się wydaje. Wygląda, jakby nie miał życia, ale tu jeszcze ma. No to będą 3 debarkadery. I się wlała konnica na naszego gracza, który jest na GG i który idzie też w Japonię. Mamy Japonię i Japonię. No myślałem, że przynajmniej jeden pójdzie w Chiny. Japonia jest dość drogim państwem. No teraz ta Japonia na pewno mu się nie przyda, bo nawet jeżeli by ją zrobił, to na ulepszenie domków go nie stać. Na ulepszenie czegokolwiek go nie ma, bo Japonia to są inne Niemcy.
W sumie można by kiedyś zrobić Niemcy na Japonię. Ciekawe, co by się to skończyło. Mam pomysł na prywatkę niedzielną. Nawet tu już jest konnica, czy... Aha, przyjechała tutaj? No w tym momencie wygląda to słabo. A najciekawsze jest to, że jak będzie miał budynek Japonii, zobaczcie, to ma 10, 15, a to ma... A 20, czy jest mocniejsze? O, bo przeważnie te budynki są słabsze. Ile to ma? No, 5. To 5. Aha, czyli cud jest mocniejsze, zwykłe budynki drugiej jerki są słabsze, nawet pierwszej jerki. I oni mając 9 nie przebiją na razie, ale jak ulepszysz to, to będą w stanie powoli męczyć, tak? A tutaj co zrobili? No jeżeli spisali się na straty, to nieładnie, no nieładnie. Chociaż nie, to Znany budował wieżyczkę. Zrobili mury, znaczy dziur. Tutaj Luke wysyła strzelców. No ale to jest co? Luke tutaj poszedł w Zumbaraki, które teraz... Które płyną? Nie. O, no już są tutaj, tak? Znaczy deblokedery, w których są Zumbaraki. I nie jest w stanie mu pomóc. Znany poszedł cud i nie wiem, czy to ma znany, czy coś ma. Nie widzę, żeby coś miał. Wilku tutaj coś dopiero tworzy. Dwa lotniska. No widzicie, nie wygląda to jakoś super, bo no tak jak to mówię, ten gracz nic nie ma i tu tylko brakuje mi milicji, która by to niszczyła. A, Znany poszedł w Yamato. Oczywiście kutry z KM-em, 3 Yamato. 3 Yamato to jest taka odpowiednia ilość. I tutaj można pokazać, jak nie budować oraz dlaczego ratusza. Nad wodą się nie buduje, bo cokolwiek przypłynie, no to nie ma szans tego wybronić. Na przykład Yamato nie ma szans tego wybronić, znaczy naprawić nie ma szans. Wybronić strasznie ciężko. Trzeba by mieć jakieś inne statki, które by to zatrzymały, które by to zniszczyły, ale no to jest zawsze to ryzyko, że tym razem się nie uda. Nie, on chyba tego nie widzi, no ale tu został zniszczony ten gracz. Tutaj przeszedł do Japonii GG i w sumie Dostał surowca z tego co widzę na ulepszenie, skończył i ma 5 pancerza. To bije po 9. I widzicie co? Zmienił i teraz dostaje obrażenie od konnicy. Czyli wcześniej był nawet bezpieczny, w chwili obecnej nie jest bezpieczny. A jak mu mogą pomóc? No, wysłanie tutaj zombaraków spowodowałoby tym, że zombaraki by strzały częściowo w konnicę, częściowo w ratusz. Słaba opcja. Samoloty. Z tego co miałem cudu chyba nie, znaczy tego nie niszczą. Ale też mu pomóc mogą nie pomóc. O, to jest ładny przykład. Zobaczymy, czy Golet mu pomoże, czy nie. Tu powstają kolosy, więc gracze się już zabezpieczyli, czyli tak jakby spisali go na straty. No, znany, znany, nie popisałeś się. O, ale ładna bomba. Ładny, ładny, to było ładne. Dużo konnicy. Teraz powinniście pójść tymi jednostkami, tymi, dokładnie tymi strzelcami, wyczyścić to, albo w międzyczasie przejść tutaj i tutaj zamurować. By wam to dużo dało. O, gracze tu budują już działka przeciwlotnicze. Patrzcie, tu na froncie. To jest bardzo dobre. A co zrobi Yamato? Yamato sobie płynie, niszczą sobie, a tu kutry z hamem padły. Tu są już łodzie... Nie, to są kutry torpedowe. Myślałem, że to łodzie podwodne. A widzę, że gracz ładnie gra tymi, wie jak grać. Podpływasz, strzelasz, uciekasz. Bo jak coś ma długi okres przodowania, nie wiem, 10 sekund, 15, no to najwyżej powinno się strzelić i uciekać, chyba że jest wolna. Akurat nie kutry torpedowe są w miarę szybkie. No ten gracz też zostanie zniszczony od wody. No też zostanie zniszczony od wody. No tutaj wody sobie w ogóle nie zabezpieczyli. Tu jest jakaś ładna wyspa, której nikt nie skorzystał. Tu przyjechały zombaraki. O, Wilku wysłał balon bojowy, który... No, se powoli tutaj nie strzela. Zobaczymy, jak się skończy. Zombaraki idą lądowo. W sumie nie wiem, jak to się skończyło od wody, ale mam wrażenie, że ten TPKDR został zniszczony. A, Red Devile biją Yamato, tylko że nic mu nie robią. Bo to ma 15 pancerza, one mogą go bić po jeden. No, czyli gracza odratowali.
Tak jakby, ale <laughs> aha. Gracz postanowił pójść to. No, w sumie ciekawa opcja. I tak teraz dużo nie ma. O, chociaż chwila, bo on gdzieś coś zbiera. A, on ma tutaj ekonomię. Czyli uciekł ekonomią i teraz, no to nie jest najgorsze, ale... A, tu już wylądowali do tymi zombiakami i przeszli się. Biegną na następnego gracza. I są Chiny. I Chiny też nic nie mają do obrony. Najczęściej jednostki nie mają obrony, chociaż nie, tu już konica przyleciała, bo konica jest najlepszą obroną zombaraki, według mnie. Przynajmniej zombaraki jak uciekają, konica jest goni, to jest źle, ale... Znaczy wtedy pada, bo są podobne prędkości. Ale jak zombaraki atakują i napotkają konnicę, no to to jest takie super nie jest. No i tu przyszli... A, bo tu też są Chiny, Chiny i Chiny. Czyli mamy 5 na 4. A tu jest więcej balonów, to pewnie przyszli jacyś snajperzy. Jak wygląda sytuacja? Ciekawe jestem, czy on się obroni, czy nie. Tutaj wyczyścili wszystko, co gracze budowali. Chwała im. Ładnie, ładnie. Dokładnie to zrobiłeś. Tutaj jednego gracza zniszczony, drugi zniszczony. Ten gracz wyszedł? Mhm. Tak, wyszedł. Strasznie dziwne, czemu on wyszedł. Czyżby to nie byli razem? A może się myliłem? Może nie byli razem, no ale nie wiem czemu wyszedł, nie powinien wyjść. Teraz jest 4 na 4, z czego tutaj mamy drużynę, która się zgrała, że tak powiem. O, to już surowce odzyskuje. To zaraz powinien, a rybek już chyba nie ma. No dobra, zobaczmy. No i to mnie też boli, jak już są działka przeciwlotnicze, a te wieżyczki nie są ulepszone, no to jest... Aż w oczy kuje coś takiego. Aż w oczy kuje. Jak można tak zrobić? Jak? O, tu mamy jednostki fajne. Tylko... <laughs> One mają fajne statystyki, ale w praktyce dla mnie są useless. Jeszcze nie widziałem dobrego ich zastosowania. Nie wiem, jak macie jakąś fajną powtórkę z ich zastosowaniem, to możecie im podesłać, ale tak jak mówię, ja nie widziałem, nie kojarzę i jak ktoś mi powie, że jest, no to mówię, udowodnij, bo... No nie, ich zastosowanie jak dla mnie jest troszeczkę słabe. A tu gracze się już poddają. To jest takie... To co został? Jeden gracz, to już jest dobijanie, to tak.
Słabe. No to już wiadomo, że go dobiją, mają cud, on już tam nie odbije. Można powiedzieć, że skończone, żeby już nie przedłużać. No. Nie rozumiem cudu. Tutaj ten gracz został mocno zniszczony, ale przeżył. Ewakuował jednostki, lecz reszta graczy umarła. No, bywa, tak? Przeważnie to jak jesteś na froncie, musisz się dobrze zabezpieczyć. A to jak zbudowałeś mur z tej strony, a nie zabezpieczyłeś się od dołu, a tu widzimy, że jest ładne przejście. I tak naprawdę krótszy mur by wystarczył. No to twój błąd. Chociaż to jeszcze od wody mogliby przejść, to i tak by ci przeszli na plecy. A propos. Ciekawe wyglądają teraz te pojazdy i ten ludzik. Ładnie to wygląda. Ale tak o, na koniec. Tak więc dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.